Przyszedłem kupić kwiaty. Jakiś wieniec albo...
Nie ma. Wszystko sprzedane. Właśnie miałam się zbierać, bo po co tu będę tkwiła po próżnicy? Nie dziwcie się, panie. Wszystko na pogrzeb poszło. Każdy chciał na grób księżnej bukiet zanieść. Anemony, piwonie, gladiole. Ale ona to najbardziej lubiła zwykłe róże. Wiem, bo czasem jej dwórki tu przychodziły. Najpiękniejsze kwiaty dla niej wybierałam, pachnące z dużymi pąkami, takie co długo postoją. A, nadal nie mogę w to wszystko uwierzyć. Zginąć z rąk własnej siostry. Jak to się mogło stać?
Pytasz, jak to się stało? Szybko i niespodziewanie. Zanim zrozumiałem, co się dzieje, już nie żyła.
A!
Nikt nie podejrzewał, że Siana będzie aż tak zawzięta. Ani Damien, ani ja, ani sama księżna.
A! Już.
Anna Henrietta bardzo chciała wierzyć, że dla Siany jest jeszcze nadzieja, że okaże skruchę, więc wyciągnęła do niej rękę. Za wcześnie i zbyt ufnie.
A! Już poznaję. Wyście są ten wiedźmin z północy, co nas przed bestią uratował?
Mhm, powiedzmy.
Czekajcie, proszę. To dla was.
Myślałem, że kwiaty się skończyły.
Odłożyłam jeden bukiet, żeby samej zanieść, ale weźcie go. Wiem, że byliście z księżną blisko.
Ile jestem winien?
Nic. Zachowajcie te pieniądze i wznieście dziś wieczorem toast za jej pamięć.
Tak zrobię. Bywaj. To twój zły dzień.